Justyna Śniegocka, witam i zapraszam na kwietniowe wydanie magazynu Abonenta. A w dzisiejszym programie odwiedzimy nowe biuro obsługi klienta ASTA-NET. Poza tym odpowiemy na pytania naszych abonentów i przedstawimy nowości techniczne oraz medialne ostatnich tygodni. W dziale Premium zaprezentujemy najciekawsze premiery filmowe nadchodzącego miesiąca. Zapraszam. Mamy dobrą wiadomość dla tych, którzy mają już dość es em esów z uciążliwymi reklamami. Coraz częściej informacje o es em esowych konkursach zaśmiecają nasze skrzynki. Czasami wystarczy wysłać na konkurs jeden es em es, a numer telefonu automatycznie jest zapisywany w bazie nadawców. Z pomocą przychodzi nam nowy serwis w w w kropka usuń dane kropka p l, dzięki któremu w szybki i łatwy sposób można usunąć swój numer z bazy i pozbyć się na zawsze uporczywych es em esów. W marcu miał swoją światową premierę iPad dwa firmy Apple. Głównymi walorami nowego tabletu jest mniejsza waga, dwurdzeniowy procesor oraz dwie wbudowane kamery. Nowy iPad jest o ponad trzydzieści procent lżejszy od poprzednika. Wyróżnia się super szybką grafiką, szczególnie docenianą przez graczy. Jedną z największych zalet iPada jest możliwość korzystania z bogatej biblioteki App Store'a oraz iTunes. Do niedawna Przekrój znany był jako tradycyjny tygodnik. Dziś to już platforma multimedialna. Przekrój jako pierwszy magazyn w Polsce decyduje się na wprowadzenie opłat za dostęp do wszystkich treści w internecie. Zamiast strony internetowej z newsami i artykułami z tygodnika w formie papierowej, serwis będzie płatną, multimedialną platformą internetową, dostępną także w wersji na iPada. Pod koniec marca kanał T V N Warszawa pożegnał się ze swoimi widzami. Grupa T V N oficjalnie potwierdziła zakończenie telewizyjnej emisji T V N Warszawa. T V N Warszawa emituje na razie powtórki swoich programów, ale w ciągu dwóch miesięcy zniknie z ekranów telewizyjnych. Cała działalność T V N Warszawa docelowo zostanie przeniesiona do internetu. Domo T V to kanał dla wszystkich tych, którzy lubią majsterkować, zmieniać swoje mieszkania, a także bawić się designem w miejscach, w których żyją i pracują.
Od początku podobały nam się domy z dużą ilością światła.
Programy kanału Domo są skonstruowane tak, by pomóc każdemu, zarówno studentowi w urządzaniu jego paru metrów kawalerki, jak i rodzinie wprowadzającej się do nowego domu. Domo to stacja dla wszystkich lubiących zmiany, niezależnie od płci, wieku i zawartości portfela. Nawet dla najmłodszych majsterkowiczów stacja przygotowała niespodziankę. Kultową już serię bajek Sąsiedzi. Domo T V to masa cennych porad, programy o domowych kwiatach, ogrodzie, domu, kuchni, architekturze i całym rynku nieruchomości. Zbliża się czas wiosennych porządków, warto więc zajrzeć na kanał Domo i zmienić coś w swoim otoczeniu.
Fantastic paint.
I'm ready to cut.
Zrób to sam. Najlepiej z domu.
I love it.
Po ostatnich zmianach w ofercie programowej pojawiło się dużo pytań dotyczących nowych kanałów. Wątpliwości abonentów rozwieje pracownik Biura Obsługi Klienta Agnieszka Przystasz. Dlaczego po wejściu nowej oferty jest taka numeracja programów na dekoderach?
W związku z dołączeniem ponad trzydziestu kanałów do oferty ASTA-NET został wprowadzony trzycyfrowy system porządkowania stacji. Być może on na początku utrudnił naszym klientom wyszukanie ich ulubionych kanałów, to tak naprawdę jest to system, który ma ich chronić przed kolejnym programowaniem stacji, kiedy my będziemy wprowadzać kolejne programy. Kolejnym plusem tego systemu jest fakt, iż utworzono kategorie tematyczne liczące sto pozycji, na przykład od dwieście do dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć kanały sportowe, od trzysta do trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć kanały dziecięce. To rozwiązanie pozwoli na szybkie wyszukanie kanałów.
Czy jest możliwość ułożenia własnej numeracji programowej na dekoderach?
Z zasady odradzamy takie rozwiązanie, ponieważ każde przeprogramowanie pozycji kanałów na dekoderze może powodować problemy techniczne. Klientom zalecamy stosowanie naszego układu. Został on ułożony tematycznie i pozwala na łatwe i szybkie wyszukanie kanałów o podobnej tematyce. Najczęściej w wyniku takich samodzielnych przeprogramowań znikają stacje, zmieniają pozycję na dekoderze, a powrót do ustawień fabrycznych bywa utrudniony.
Czy w najbliższym czasie ASTA-NET planuje wprowadzić nowe kanały?
Na pewno będziemy wzbogacać naszą ofertę programową. W najbliższym czasie do naszej oferty dołączy Canal Plus H D.
Z każdym miesiącem wzrasta liczba klientów naszej sieci. Z myślą o nich ASTA-NET otworzyła w Pile nowe biuro obsługi przy ulicy Ludowej. Od kwietnia wszyscy abonenci ASTA-NET oraz zainteresowani usługami operatora mogą korzystać z nowego biura obsługi, które mieści się przy ulicy Ludowej jedenaście A. Mając na uwadze odległość mieszkańców Zamościa, Jadwirzyna czy Zielonej Doliny od głównej siedziby przy ulicy Drygasa, otworzono nowe biuro, by ułatwić dojazd klientom z tych dzielnic.
Zapraszam do nowo otwartego biura obsługi klienta mieszczącego się przy ulicy Ludowej jedenaście A. Biuro jest czynne od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do siedemnastej, a także w soboty od dziewiątej do trzynastej. Wszelkie sprawy związane z podłączeniem telefonu, internetu, telewizją, a także opłacaniem rachunków będzie można załatwiać przy ulicy Ludowej. Mamy nadzieję, że liczne udogodnienia ułatwią kontakt naszym klientom i wszystkim zainteresowanym usługami ASTA-NET.
Izba Gospodarcza Północnej Wielkopolski i firma ASTA-NET pod przewodnictwem prezydenta miasta Piły podpisały umowę o współpracy na rzecz rozwoju lokalnego. Trzej sygnatariusze umowy we współpracy z Regionalnym Ośrodkiem Europejskiego Funduszu Społecznego w Pile planują wdrażanie projektów na rzecz rozwoju społeczeństwa informacyjnego. Projekty te będą w dużej mierze wspierane środkami unijnymi. Głównym celem umowy jest podniesienie poziomu życia mieszkańców regionu pilskiego poprzez rozwój usług elektronicznych, dzięki którym nastąpi poprawa komunikacji na linii urząd-przedsiębiorstwo-klient. Miło mi poinformować widzów naszego magazynu, że w zakończonym niedawno sezonie piłki halowej drużyna ASTA-NET zdobyła Puchar Ligi Piątek Piłkarskich. Wyróżnienie otrzymali także zawodnicy ASTA-NET, między innymi dyrektor działu technicznego Mariusz Fons, który otrzymał tytuł Ambicja Roku. Całej drużynie oczywiście serdecznie gratulujemy. Na zakończenie zapraszam jak zawsze do działu Premium, w którym przedstawimy premiery filmowe, a także wiosenne promocje.
W kwietniu przed wami droga do odrodzenia, dojrzałości, politycznych tajemnic. Droga do śmiechu, który rozbraja, do ciemnej strony duszy, do fantastycznych krain. Droga Jacka Bauera do emerytury. Droga do prawdziwej miłości. Do niezwykłej przemiany. Tajemnicza, zaskakująca, pełna niezwykłych wrażeń. Najkrótsza droga do dobrego kina. W kwietniu w Canal Plus.
I to już wszystko w dzisiejszym wydaniu magazynu Abonenta. Jeśli chcą Państwo zadać jakieś pytania dotyczące oferty lub usług ASTA-NET, to można się z nami kontaktować. Nasz adres abonent małpa t v asta kropka p l. A ja już dziękuję za to spotkanie i zapraszam na kolejne za miesiąc. Do zobaczenia.